Witam Was ezoja, mam na imię Ania i zapraszam Was na odczyt energetyki 4 sierpnia 2021. Karty już wyciągnęłam, niestety nagrałam bez głosu, więc <laughs> jeszcze raz do Was przychodzę, jeszcze raz nagrywam. Podgląd na karty i są to karty wagi i więzienia. Więcej równowagi w dniu codziennym, w sprawach dnia do codziennego, aby wyjść z pułapek, z blokad wszelkich w środowy czas. Więcej równowagi wprowadźmy w codzienność naszą, aby móc uwolnić się z tego, co nas blokuje. Jeżeli przykładowo w trybie odżywiania się naszego zbyt dużo soli jest, czujemy jakieś blokady, zbyt mało ruchu, czujemy jakieś blokady. W ogóle więcej zrównoważenia w dniu codziennym, aby móc uwolnić się od wszelkich blokad. Taka podpowiedź jest i rada od kart. Uwolnij się poprzez zrównoważenie pewnych stanów emocjonalnych, czy zdrowotnych, czy sprawach pracy, czy domowych spraw. Jeżeli włożysz to w równowagę, możesz wyjść z blokad, które ktoś ci może nadawać. Nie z twojej przyczyny wynikać one mogą, ale jeżeli ty to zrównoważysz, ty wyjdziesz z inicjatywą próby dogadania się, zrównoważenia pewnych spraw, łatwiej ci będzie wyjść z tych blokad i sytuacji uwięzienia takiego, czy emocjonalnego, czy nawet w sprawach, które byś chciał podążać do przodu. Życzę Ci takiej równowagi i wyjścia z tych trudnych momentów, trudnych etapów w środowy czas. Pozdrawiam Was, ezoja. Pa, pa.